Drogie panie, drodzy panowie, drogie studentki i doktorantki, drodzy studenci i doktoranci, czcigodne osoby duchowne. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Czas wyjątkowy dla naszej wspólnoty akademickiej i dla każdego z nas. Zatrzymując się w zadumie nad żłóbkiem betlejemskim, chcemy przeżywać te święta w rodzinnej, spokojnej i pełnej miłości atmosferze. Ostatni rok był dla naszego kraju bardzo trudny. Konflikt na Ukrainie spowodował wiele problemów ekonomicznych i kryzys uchodźczy. Jak zwykle nasze społeczeństwo w tak trudnych momentach wykazało się ogromną solidarnością. My także jako wspólnota akademicka U K S W wsparliśmy i wspieramy naszych wschodnich sąsiadów. Już teraz za to bardzo serdecznie dziękuję. Pozwólcie Państwo, że w kilku słowach podsumuję mijający rok. Przede wszystkim pragnę podziękować. Podziękować wszystkim za wyśmienite wyniki ewaluacji jakości działalności naukowej. Dzięki naszej wspólnej, wieloletniej pracy uzyskaliśmy nowe uprawnienia do nadawania stopnia doktora i doktora habilitowanego oraz potencjalnie zwiększyliśmy udział wskaźnika badawczego w przyszłorocznej subwencji. Mamy prawo być z siebie dumni. Zakończyliśmy niezwykle ważne inwestycje budowlane. W marcu oddaliśmy do użytku nowy gmach Wydziału Medycznego Collegium Medicum. W październiku otworzyliśmy trzeci kampus w Dziekanowie Leśnym, będący siedzibą multidyscyplinarnego Centrum Badawczego. Te inwestycje były wielkim wyzwaniem dla naszej społeczności. Sprostaliśmy temu trudnemu wyzwaniu. Wszystkim Państwu zaangażowanym w budowę, wyposażenie i organizację tych gmachów bardzo dziękuję. Ostatnio za sprawą zwiększenia celowego środków finansowych z Ministerstwa Edukacji i Nauki we współpracy ze związkami zawodowymi dokonano podziału zwiększenia wynagrodzeń i to zarówno dla nauczycieli akademickich, jak i dla pracowników administracji. Z inicjatywy rektora przyznano nagrody dla naukowców, dydaktyków za działalność naukową i organizacyjną, ale także dla pracowników administracyjnych za działalność organizacyjną, którzy przyczynili się do rozwoju naszego uniwersytetu i naszej społeczności akademickiej. Jestem bardzo wdzięczny tym, którzy w sposób absolutnie wyjątkowy angażują się w wykonywanie ważnych zadań dla naszej wspólnoty akademickiej.
Niech te szczególne nagrody będą także motywacją dla wszystkich członków naszej społeczności do wytężonej i pełnej zaangażowania pracy dla rozwoju naszej uczelni. Jednym z największych sukcesów mijającego roku było przejęcie w użytkowanie wieczyste centralnego terenu na kampusie Wójcickiego, tak zwanego Markpolu. Wielu z Państwa pamięta to miejsce jako sklep. Po ponad dwudziestu latach starań udało nam się uzyskać ten teren. Nadszedł czas na wyburzenie tego niezbyt, przyznacie Państwo, ładnego obiektu. Kolejnym etapem będzie budowa w tym miejscu nowych gmachów badawczo-dydaktycznych. Szanowni Państwo, z całego serca pragnę podziękować wszystkim nauczycielom akademickim i pracownikom administracyjnym za cały rok zaangażowania w pracę, a co za tym idzie, w rozwój Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Jesteśmy i musimy być odpowiedzialni za to miejsce. Miejsce naszej pracy, naszych przyjaźni, relacji i znajomości. Miejsce, w którym realizujemy swoją życiową misję i życiowe powołanie. Wszystkim Państwu bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, studenci i doktoranci, jesteście dla mnie, jesteście dla nas bardzo ważni. Nasi studenci i doktoranci odnieśli w minionym roku wiele sukcesów. Mamy nowych stypendystów Ministra Edukacji i Nauki wśród studentów, doktorantów i pracowników U K S W. Cieszy mnie, że studenci są włączani w projekty badawcze już na wczesnym etapie studiów, głównie poprzez działalność prężnych kół naukowych. Naprawdę mamy w naszej uczelni ogromny potencjał, który można tylko spotęgować. W kontekście zaś przyszłorocznych planów bardzo cieszę się, że za sprawą Fundacji ProPolonia, wspierającej działania U K S W, udało się pozyskać środki dla samorządu studentów i samorządu doktorantów w ramach Funduszu Młodzieżowego. Myślę, że w przyszłym roku pod względem integracyjnym studentów U K S W będzie się bardzo dużo działo. Czas na życzenia. Na zbliżające się święta Bożego Narodzenia przyjmijcie proszę, drodzy Państwo, serdeczne życzenia obfitości Bożego Błogosławieństwa. Niech Boże Dziecię błogosławi nam wszystkim tworzącym wspólnotę Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Niech pobłogosławi nam w życiu osobistym, rodzinnym, zawodowym. Niech obdarzy nas zdrowiem i wszelkim dobrem, które jest nam potrzebne. Nade wszystko niech nas otoczy swoją miłością. Do siego roku.